<gasps> Powiedzieć.
Najlepiej bez ofiar.
No nie wiem. Myślałam, że lepiej by. Ale.
Cześć, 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 z tej strony Zakatarzony Młody, właśnie skończyła mi się herbatka, dlatego jeżeli możesz, zostaw subskrypcję na tym kanale, komentarz, lajka, żebym miał na nową herbatkę. Bardzo Ci dziękuję. Cześć.
Co to za dźwięki?
Nie. Porque tengo planes para esta noche. Virgen Santísima, ma. Te vas a enterar mañana. Yo también te quiero, ma.
Yo también te quiero. Te quiero.
Czekałem na ciebie.
Co słychać u pani Wells?
Martwi się o mnie.
<laughs> Chcesz walnąć młody?
Wiesz, jak jest. Wiesz, większość Wellsów skończyła na śmietniku. Mama upewnia się, że mnie tam nie ma. A mnie już to męczy. Im dłużej zapewniam, że wszystko gra, tym bardziej czuję, jakbym kłamał. Ale opłacało się. Od jutra z tym koniec. Wchodzimy do Afterlife.
A słabo młody. <laughs>
Afterlife. Sława tego miejsca daleko sięga.
To znaczy?
Parę klanów właśnie tutaj przyklepało największe kontrakty.
No pewnie.
A to nie jest klub?
W całym Night City nie znajdziesz lepszej miejscówki. To co, jedziemy? Chodźmy.
Młody. O, cześć Uhashi, gdzie ty się podziewasz ostatnio?
Wierzysz, że tu była kiedyś kostnica?
Tak? Nie wiedziałam.
Serio? Ale to było dawno temu. Jak jeszcze porządny pochówek coś znaczył.
Cześć, Nestuś. Tu i tam. No, Szymek. Tu i tam. I co tam ciekawego słychać? A tu jest szyld tego Afterlife. Dobra, bo się zastanawiałam. Co tu takie schowane? O, je w końcu. Ach, i całe życie tak czekać, czy zje, czy nie zje.
A wy to niby kto?
Jestem V, a to Jackie Wells.
I to ma mi coś mówić?
Niebawem będzie.
O, czyli jesteś ładnie zadbany, Uhashi, kurde.
My do Dexa.
A ja dzisiaj pazurki zadbałam.
Jo, Dex. Jest tu jakaś dwójka, mówią, że do ciebie. Tak? No dobra. Mówi, że potrzebuje jeszcze chwili.
Ej, co wy mnie tak nie kochacie dzisiaj, łe?
Strzelcie coś.
Tak zrobimy, amigo. O tak.
Misio,
Serce Night City.
dawaj lowę.
Słyszysz? Jak tętno.
Co?
Wyobrażasz sobie Susan Forrest, Boa Boa, może nawet Morgan Blackhead.
Ej, tu nie jest tak fajnie wcale.
Siadali na tych samych stołkach i patrzyli na ten sam bar.
No, teraz nasza kolej.
Co te krzesełka tak daleko od siebie?
A widzisz tamtą babkę?
Misio, dobrze.
To Rogue. Najlepsza fikserka w mieście.
A to nie Dex jest najlepszy?
Masz, Uhashi.
Rogue ustawiała akcję, kiedy Dex był jeszcze mały i chudy.
Widziałeś?
Afterlife należy do niej.
Co będzie dla was?
A które to jest?
Ty wybieraj.
Tequila Old Fashioned. Z kropelką piwka i chili.
Uhuhu. A dziękuję, dziękuję, Uhashi.
Czyli Johnny Silverhand dwa razy.
Teraz ty pokaż. <laughs>
Właśnie tak.
Ktoś tu odrobił lekcję?
Ja nie odrobiłam.
To taka tradycja. Nazywamy drinki po naszych stałych klientach.
O, sorki.
Załóżmy, że chciałabym mieć własnego drinka. Co trzeba zrobić?
Wolisz banana niż twarz pokazać?
Umrzeć.
O, aż tak źle, Uhashi?
Najlepiej na akcji. W spektakularny sposób.
Ach, piękna tradycja.
Wysokie wpisowe.
Wszyscy umrzemy, ale nie każdy zostanie zapamiętany.
No jak nie wiesz, to kto ma wiedzieć, jak nie ty?
Zaskok życia.
Zaskok życia. W każdym razie ja jestem Jackie Wells. I przepis też mogę podać na wszelki wypadek.
Jasne.
Setka wódki na lodzie, sok z limonki, piwo imbirowe i najważniejsze – miłość.
<laughs>
Zapamiętam. Słyszałam, że jesteście nowym nabytkiem Dexa.
O, misio też zadbany.
Po prostu robimy interesy.
Dobrze. Ładnie dbacie o siebie.
Dexter czeka.
Skąd o tym wiesz?
To część mojej pracy. Zresztą, jak myślisz, skąd bierze się reputacja w świecie najemników? Z plotek na twój temat.
Dexter często tu bywa?
Właściwie to wrócił po długiej nieobecności.
Jaki szantaż, Uhashi.
Prawie 2 lata go nie widzieliśmy.
Stare kocury chodzą swoimi ścieżkami.
Gdziekolwiek był, troszkę stracił na wadze.
Może nie dowozili tam pizzy.
Powodzenia.
Dzięki.
Tędy.
Ciekawe rajtuzy. A to tatuaże.
Duży jesteś.
<laughs>
Trenujesz? Ja też. Boks. A ty co, jakaś egzotyka? Kempo? Ninjitsu? Myślisz, że dałbyś mi radę?
Dobra. Dobra, Uhashi.
Tutaj.
Nie banana, twarz. Banana to ja mam w kuchni.
Tak, Excelsior. Gotówką jak zwykle. Muszę kończyć. Jest i panna V.
No, to rodzinka w komplecie.
Pierwszy raz na żywo.
A co z Flatheadem?
Obejrzyjmy go sobie.
No dobrze. Zapraszam.
Dzięki za pomoc u kosiarzy.
Parę szumowin w mieście mniej.
A gdzie mam usiąść? A tu?
Ta, nabiliśmy punkty u tego u góry. Fajna loża. Dźwiękoszczelna?
Jackie.
Pan Wells ma rację. Będziemy omawiać delikatne tematy.
Gdzie młody?
Ale najpierw mam jedno pytanie do panny V. Jak poszło spotkanie z Evelyn Parker?
<gasps> Powiedzieć mu, że chcę go wykiwać?
Śmiało.
Nie lubię takich dylematów.
Bardzo dobrze. Pokazała mi wnętrza Konpeki Plaza na nieobrobionym braindance'ie.
No ja w sumie go nie znam aż tak dobrze, to czemu mam być lojalna wobec niego, nie?
T-Bug już mnie wprowadziła.
Czyli wiesz, kto jest celem? Syn cesarza. Yorinobu Arasaka.
Ech, tak, tak, Uhashi, grzeczny chłopczyk.
Ta, facet z wielkim nazwiskiem i małymi możliwościami. Przyjaciel Evelyn Parker. Chciała się tylko przywitać, czy jest coś więcej?
Ty jak on ten... No i znowu mi brakuje. No kurde, i znowu jest ten.
Panno V
Po prostu chciała mnie poznać, to wszystko.
po prostu chciała cię poznać.
Przejdźmy do rzeczy. Co masz dla nas, Dex?
Mam dla was to.
No to sprawdźmy.
Omówiliśmy z Dexem szczegóły. Operacja wygląda na dosyć prostą.
Zamieniam się w słuch.
Tak, tak.
Delamain zawozi was do Konpeki Plaza. Wchodzicie pod fałszywymi nazwiskami. Z pomocą T-Bug hakujecie systemy hotelu.
Z pomocą T-Bug oraz Flatheada.
Na koniec wchodzicie do apartamentu Yorinobu Arasaki i zabieracie relik.
Po cichu, bez zwracania na siebie uwagi i najlepiej bez ofiar.
Przez cały czas będziecie mieć T-Bug na słuchawce.
No nie wiem, czy ja tak umiem.
A teraz pytania.
Nie mam pytań.
Jak wejdziemy do penthouse'u?
Yorinobu praktycznie nie ma ochrony. Trudność stanowią zabezpieczenia samego apartamentu. Żeby je ściągnąć, musimy unieszkodliwić rezydenta. To główny netrunner w Konpeki. Monitoruje sieć 24 godziny na dobę.
O kurde.
Problem? Pomieszczenie, w którym przebywa rezydent, można otworzyć tylko od wewnątrz.
Czyli, żeby się dostać do środka, musimy być w środku.
Panie Wells, T-Bug to specjalistka. Rozpracowała również ten problem.
Tutaj do gry wkracza Flathead. Wpuścicie go do systemu wentylacyjnego, a potem z jego pomocą unieszkodliwicie netrunnera. Flathead będzie musiał tam zostać podpięty do rezydenta, ale dzięki temu będę w stanie otworzyć wam penthouse.
Jeszcze coś?
Pomówmy o wejściu do Konpeki. Jaką mamy przykrywkę?
Ty jesteś Ramon Victorino, a ty Hannah Conwell.
Szybko wracaj, Uhashi. Pozwalam ci na parę minut tylko. Hehehe.
A jaki jest cel wizyty państwa Conwell i Victorino?
Słabalowe.
Interesy. Jesteście handlarzami bronią. Macie fikcyjne spotkanie z przedstawicielem Arasaki Hajime Takim. Jeszcze coś?
No tak.
Delamain nas zawozi?
Najbardziej ekskluzywne taksówki w mieście? Nieźle.
Temu jak noga skacze.
Współpracuję tylko z najlepszymi.
Stresuje się.
A Delamain nigdy nie zawodzi.
Może dlatego, że to jest jedyna korporacja prowadzona przez sztuczną inteligencję. Nie zadaję zbędnych pytań.
I nikt nie wie, jak udaje mu się za każdym razem odnawiać licencję.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Delamain przywiezie was tu z powrotem. A jeśli coś się posypie, zawiezie was do bezpiecznej kryjówki.
Czyli gdzie?
Do Notel Motelu. To dyskretne miejsce, gdzie będzie można przemyśleć, co dalej.
Co się dzieje, mizio?
Ale wierzę, że nie będzie takiej potrzeby.
To co zawsze, czy ten?
Jeszcze coś?
Obstawiłeś?
Ja nie mam więcej pytań.
Świetnie.
A ja mam. Kiedy wreszcie przejdziemy do negocjowania stawek?
Nie obstawiłeś?
Ze świeżakami nie negocjuję.
To czemu się męczyć? A, dobra.
Odpalam im 30% do podziału.
A co, choroba cię bierze, czy ten, to co zawsze?
To za mało.
Każdy ma w tej akcji swoją rolę i swoje ryzyko. Tak wyceniam wasz wkład.
Nie za nisko?
To my załatwiliśmy Flatheada, to my wyciągnęliśmy Intel z Braindance'u.
Jedno i drugie, a, czyli kombo współczucia.
I to my włazimy do hotelu pełnego Arasaków, żeby zajebać biochip z pokoju syna szefa.
A, to jeszcze psychicznie się ten źle czujesz.
Ale to ja wam daję netrunnera, sprzęt oraz kuloodporny plan. Naprawdę chcecie się targować?
Czyli przejebany dzień dzisiaj, mizio, co? Kasa nie jest najważniejsza, nie? Jak dla mnie jest...
Jackie ma rację. Zasługujemy na więcej niż 30%.
Dobrze.
A która to rocznica?
35 i to jest moje ostatnie słowo.
W takim razie moje też.
Ej, wytargowałam.
Dawno nikt się ze mną nie targował. To nawet zabawne. Ostatnia rzecz. Nie przejdziecie przez bramki bezpieczeństwa z bronią. Dlatego zostawicie ją w samochodzie, a Flatheada wniesiecie w walizce.
A pierwsza, o nie, to taka świeża sprawa.
No i musicie się ładnie ubrać.
Spoko.
To się nie dziwię, mizio, przykro mi.
Dzięki, Bug.
Kiedy możemy spodziewać się kasy?
To pewnie parę dni będziesz dochodzić do siebie, nie?
To już zależy od pani Evelyn Parker, ale obstawiam, że tydzień lub dwa.
Co w tym czasie mamy robić?
Siedzieć cicho, nie wychylać się, nie rozrabiać. Z życia najlepiej odchodzić jak z uczty. Ani spragniony, ani pijany.
No, jakie powiedzonko.
Delamain czeka przed Afterlife.
Ja też się zbieram. Muszę się podpiąć, żeby was nawigować w trakcie. Jak macie coś jeszcze, to ostatni moment.
Długo się znacie z Dexterem?
To widzę, nie poimprezujemy w Afterlife.
A co?
Wiesz, różnie mówią na mieście.
Marek Aureliusz powiedział, wszystko co słyszymy jest opinią, nie faktem.
O.
A teraz rozumiem, czemu się tak dobrze z Dexem dogadujecie. <laughs>
A ty co myślisz o planie?
Co zaczynamy, mecz?
Myślę, że zaprowadzi mnie prosto na Kretę, gdzie spędzę resztę dni w luksusie i lenistwie.
Przyślij mi pocztówkę.
Raczej nie będę podtrzymywać starych znajomości. Bez urazy.
No, jaka miła.
Wszystko jest jasne.
No to do roboty.
Dobra.
To co, jedziemy?
Muszę coś jeszcze załatwić przed akcją.
Jasne. To spotkamy się przy Delamainie.
Dobra, Jackie. Jackie jest jednak spoko. Puść mnie tutaj, chłopie.
Tylko nie zapomnij się przebrać.
Jak to przebrać?
Czekaj. A jak ja mam się przebrać? Myślałam, że lepiej będzie wyglądać. Powinny teraz obcasy stukać.
Serio myślałeś, że najlepszym sposobem na szybką kasę?
Ja się tutaj chcę porozglądać.
Stare zdjęcia
Taki cowboy.
Logo Petrochemu mieli
To powodzonka tam misio z tymi meczami, nie? Obstawiaj inteligentnie, jak zawsze.
Pizda znowu dała na mnie kompletne info.
Dobra, nie da się z nikim pogadać.
Co z tego, że wiem, jaki mają sprzęt, kiedy nie wiem, ilu ich tam kurwa jest w tym pomieszczeniu. Będzie dobrze. Szam zawsze przynosi nam szczęście. Co nie, Szam?
A co mi po paczce papierosów? Ja nie palę. Najpierw przychodzi zderzenie z rzeczywistością, potem zderzenie z przyszłością. Za każdym razem, gdy pieniądz zmienia ręce, twoje prawdziwe ja ginie pod kołami lewiatana kapitalizmu. Co to jest w ogóle? Kto to pisze?
Jak tam, gotowa?